Witajcie. Chciałem Wam pokazać nowy dom, w którym będziemy kręcić filmy. To będzie nasze nowe studio. Jest tutaj strasznie głośno, bo pracują panowie i robią drobny remont, więc dlatego taki mój głos jest donośny. Ale już mniej więcej w marcu... Przepraszam. Adrian dzwoni. Halo? Halo? Tu musisz mówić głośno, bo nie słyszę, tutaj panowie pracują. Halo? Tak, kręcimy film dzisiaj. Jaki? Cypisek? Jaki cypisek? Cypisek to jest syn Rumcajsa. Nie jajca, Rumcajsa mówię. A, cyprys. Cyprys, drzewo. Ale to jest duże drzewo. Na choinkę? No dobra, na razie nagrywam, nie mam czasu. Cześć. Cyprys na choinkę, no nie wiem, zaraz poczekajcie, sprawdzę. Cyprys. Cyprys. Ile? 50 metrów? I to ma być na choinkę? Cyprysy rosną takie wysokie. No dobrze. Damy radę.
Witam wszystkich fanów dwóch wielkich ogrodników.
O, też witam.
Cześć, Antoni.
Gdzie są te cyprysy, które mieliśmy przycinać?
Tutaj mam, ale ty chciałeś tym ciąć to?
No to są te cyprysy. Przecież cyprys to ma 50 metrów wysokości.
No.
Ja byłem, przygotowałem się, o proszę bardzo.
Zgadza się, na naturalnych stanowiskach cyprys wiecznie zielony taki duży rośnie.
Dobra.
Ale to są nieco mniejsze.
To odłożę to i będziemy mówić o tych mniejszych cyprysikach. Pozwolicie, że zdejmę ten kask, bo troszeczkę w nim dziwnie wyglądam. O. I okulary również odłożę. Chociaż dobrze wyglądam w okularach?
Dobrze.
Tak profesjonalnie, nie? Halo? <laughs> Widzisz, przez to nieporozumienie mam takie ślady od okularów na czole, a to są bardzo dobre okulary, muszę wam powiedzieć. Ale przejdźmy do tych cyprysików. W klasycznej mitologii cyprys kojarzy się ze śmiercią, światem podziemnym i wiecznością, gdyż są to drzewa długowieczne. No może po nich to nie widać za bardzo. Ile one mają lat, jak sądzisz?
To są dwu-, trzyletnie rośliny.
O, Etruskowie czcili cyprys, bo uważali, że ma nadprzyrodzone moce, gdyż jest drzewem wiecznie zielonym, co widać zresztą, prawda? Lekko wiecznie żółtym. Dobra. Najsłynniejsze wielkie drzewo cyprysowe, to nie takie małe jak to, Rośnie w Lombardii. Pochodzi z czasów narodzin Chrystusa lub niektórzy naukowcy mówią, że jest jeszcze starsze o 40 lat. W jaki sposób to obliczyli, to no nie wiem. O, naukowcy wymyślają różne rzeczy. Najwyższe cyprysy sięgają 70 metrów wysokości. A drzewo cyprysowe jest pachnące i bardzo cenione, szczególnie w Japonii. Tam używa się go do budowy świątyń. Tych pięknych takich świątyń to właśnie wszystko jest robione z drzewa cyprysowego. My cyprysiki kupujemy na święta. Tutaj mamy ich cały lasek.
Dokładnie.
To śliczne, jasnozielone drzewka. Cieszymy się nimi aż do nowego roku. I co robimy dalej? No, stoją sobie tak na oknie, aż uschną, albo skończą tam na śmietniku. Tymczasem można je śmiało wysadzić do ogrodu i cieszyć się nimi przez wiele lat. Za chwilę pokażemy Wam z Adrianem taki cyprysik, który się przyjął w naszym ogrodzie. A teraz Adrian opowie Wam o zasadach uprawy tego drzewka. Czym wyróżnia się taki cyprys w stosunku do innych iglaków?
Tutaj mamy akurat cyprys wielkoszyszkowy, Cupressus macrocarpa, choć w ogrodach popularne też są cyprysy wiecznie zielone, Cupressus sempervirens, i to właśnie one osiągają największe rozmiary, czasami na stanowiskach naturalnych nawet do kilkudziesięciu metrów wysokości. Jeśli chodzi o ten cyprys wielkoszyszkowy, czyli najpopularniejszy w okresie Świąt Bożego Narodzenia, wyróżnia się przede wszystkim bardzo delikatnymi, niekłującymi igiełkami i takim charakterystycznym seledynowo-zielonym zabarwieniem. To jest akurat odmiana Goldcrest Wilma, jest najpopularniejszą właśnie odmianą wśród tych cyprysików. Także warto takie cyprysiki brać do domu, zakupić i w okresie Świąt Bożego Narodzenia stanowią fajną dekorację.
Ale potem w ogrodzie one też wyrosną takie po 10 metrów?
Nie, w ogrodzie one już tak szybko nie rosną. Te cyprysiki akurat są z upraw pod osłonami, z upraw szklarniowych. One tam rosną znacznie szybciej. Takie rośliny jak tutaj mamy, to w ciągu do 2 sezonów można wyhodować. Z kolei w ogrodzie już ten przyrost nie jest tak duży. Dodam, że te cyprysiki właśnie wielkoszyszkowe naturalnie można spotkać zarówno na terenach zieleni czy w ogrodach, chociażby w Wielkiej Brytanii. Na Wyspach Brytyjskich są dość popularne. One tam dobrze się czują, klimat im sprzyja, także tam można je dość często spotkać.
No, naszą ideą dzisiaj jest pokazanie Wam, że taki cyprysik możemy śmiało jak gdyby cieszyć się nim na święta, a potem przesadzić go do ogrodu. No ale pewne warunki trzeba spełnić. Jak często trzeba podlewać w domu, czy nawozić go w domu, czy też potem tylko w ogrodzie?
Jeśli go uprawiamy w domu, należy pamiętać, że podłoże jest zwykle dość lekkie, torfowe i będzie dość szybko przesychać. Do tego w domu zwykle jest dość ciepło, dlatego należy pamiętać o regularnym podlewaniu tych cyprysów. Jest ono niezwykle ważne. Co do nawożenia, jeśli planujemy te cyprysy posadzić później w ogrodzie, także musimy o tym pamiętać. Co około 2-3 tygodnie stosujemy nawozy, takie jak do iglaków.
No dobrze, ale w jakiej temperaturze go przechowywać w domu, żeby potem można było go wysadzić w ogrodzie? Czy tak możemy go wziąć z parapetu do ogrodu i wsadzić?
Nie, nie, tak od razu niestety nie możemy posadzić. Po pierwsze, jeśli chodzi o temperaturę podczas uprawy w domu, optymalna będzie nie wyższa niż 20 stopni Celsjusza. Należy o tym pamiętać, że zbyt wysoka temperatura sprzyja właśnie zasychaniu. Te młode, delikatne pędy mogą zacząć nam zasychać przy zbyt wysokiej temperaturze, zbyt suchym powietrzu. Także to jest też ważne, żeby poszukać takie miejsce raczej nie bezpośrednio gdzieś tam przy źródle ciepła, przy grzejniku, kaloryferze, tylko gdzieś nieco dalej, gdzie ta temperatura będzie nieco niższa. O tym warto pamiętać. Z kolei do ogrodu wysadzamy dopiero na wiosnę.
No ja wysadziłem go wcześniej i też tak bez litości i się przyjął. Wyobraź sobie.
Tak, jeśli zima jest łagodna, oczywiście może się jak najbardziej przyjąć, nic nie stoi na przeszkodzie, ale jeśli gleba będzie zmarznięta, będą ujemne temperatury, należy zaczekać do wiosny.
No tak było właśnie. W jakie miejsce go wsadzić? Bo ja go posadziłem gdzieś niedaleko cisu, przy jakichś innych iglakach i on sobie tam doskonale daje radę.
Miejsce powinno być jasne, niekoniecznie bezpośrednio na słońcu, może być w półcieniu i osłonięte, szczególnie jest to ważne w okresie zimowym, żeby było osłonięte przed takimi mroźnymi wiatrami. Należy pamiętać, że te cyprysy, cyprys wielkoszyszkowy wytrzymuje gdzieś do około minus kilku stopni, minus 5, minus 6 stopni, choć też spotkałem się z literaturą, gdzie podaje się, że nawet wytrzymuje do minus 10, choć myślę, że już w tych warunkach jest ryzyko znaczne, że może przemarznąć, ale te minus 5 stopni spokojnie wytrzyma, zwłaszcza jeśli to stanowisko będzie osłonięte.
My tutaj mamy kilka takich naturalnych cyprysików bez ozdób, ale tu widzę, twoja żona ślicznie ozdobiła taki właśnie cyprysik. Proszę bardzo.
Tutaj jeszcze mamy drugi może, o, też udekorowany już właśnie, o, w ten sposób.
Drugi. Weź tu koło tego obok dwa rodzaje dekoracji. Zobaczcie, jak to ślicznie wygląda.
Tak. Taki cyprys może zastąpić choinkę. Jeśli nie mamy miejsca zbyt dużo w mieszkaniu, można zastąpić właśnie nim choinkę. Doskonale spełni swoje zadanie. Może będzie nieco mniej miejsca na prezenty pod takim cyprysem.
O, to nie radź tego, nie radź, bo jak mi ktoś da cyprysika na choinkę i co? A ja lubię duże prezenty.
Tak, no.
O.
A jeszcze a propos dekoracji cyprysów, to można je przyzdobić także lampkami, ale należy pamiętać, najlepsze są takie LEDowe, które nie tworzą energii cieplnej, z tego względu, żeby było ryzyko uszkodzenia tych delikatnych pędów, poparzenia, łatwo by zasychały wtedy i o tym należy pamiętać. Są dostępne właśnie takie na baterie, lampki LEDowe, które doskonale ozdobią takiego cyprysika. Ponadto można dodatkowo tutaj, właśnie tak jak tutaj mamy, dodatkowe inne ozdoby dodać, co sprawi, że będzie tworzył taką fajną kompozycję.
Widzę, Adrian, się wykosztowałeś, kupiłeś tu cały las cyprysowy, żeby nam pokazać. Powiedz mi, ile kosztują takie cyprysy w sprzedaży i gdzie je najlepiej kupować?
Jeśli chodzi o te cyprysy, dostępne są w różnych wielkościach. Można zakupić zarówno takie małe 20-30 centymetrowe, ale są takie nawet do metr i 1,5 metra można zakupić. Najpopularniejsze są około 50-60 cm. Te są nieco większe, 60-70 cm. Te cyprysy są w cenie około 16 do 20 zł.
Czy ja się mylę, czy ten tutaj ma na przykład już świeży przyrost na zielono?
Tak, tutaj widać młody przyrost, jednak należy pamiętać, że te rośliny pochodzą z upraw pod osłonami, gdzie mogą rosnąć właściwie przez cały sezon, także tam są nieco inne warunki, mają wysoką temperaturę, odpowiednią wilgotność, także one rosną zdecydowanie szybciej do późnej jesieni.
Teraz Wam udowodnimy, że taki cyprysik rzeczywiście przyjmuje się w ogrodzie. Jeżeli już mi się udało go tak posadzić, że rośnie i się do mnie uśmiecha przez cały rok, to znaczy, że można. A oto i mój śliczny cypryśnik, który ja go wsadziłem bodajże 2 lata temu i się bardzo ładnie przyjął. No duży to on nie urósł, ale sobie znakomicie daje radę. No Safira, <laughs> pies też jest zainteresowany naszymi filmami. To jest też nasz widz.
Tak. No, oczywiście w gruncie takich rozmiarów nie osiągnie naturalnie, ale w warunkach szklarniowych te cyprysiki widać, że mają inny przyrost. Tutaj jednak on jest już mniejszy.
Czy taki cyprysik powinienem na zimę w jakiś sposób okrywać?
To znaczy tak, u nas w Wielkopolsce powinien sobie stosunkowo dobrze radzić w gruncie, jednak w chłodniejszych rejonach kraju będzie wymagał jednak zabezpieczenia.
Mam nadzieję, że podobało się Wam nasze 6, jak zwykle, porad dotyczących uprawy cyprysika. Zapraszamy Was na następny film. Będą coraz ciekawsze filmy, ale chcemy po prostu pokazać Wam jak najwięcej. Musimy mieć motywację. Dla nas motywacją jest co?
Subskrypcje.
Subskrypcje. Nie chcemy pieniędzy, nie chcemy niczego, tylko prosimy Was o subskrybowanie naszego kanału. To jest dla nas największa nagroda, ponieważ wszystko, co tu robimy, robimy za nasze pieniądze prywatne. Nie ma tutaj żadnych sponsorów. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.